Przyszła w sam raz pora na przerabianie motocykla. Po ówczesnym wyprostowaniu baku, małego wgniecenia, spuszczamy benzynę, po czym przystępujemy do malowania baku. Po zakupieniu odpowiedniego kompletu w mieszalni lakierów, skompletowaniu zestawu, możemy zaczynać. Możemy już kłaść podkład szybko schnący. Pora na mozolne szlifowanie baku. Po dokładnym zeszlifowaniu przystępujemy do nakładania farby bazowej. Pierwsza warstwa już jest. I zobaczmy, jak wyszedł boczek. Mój boczek własnej roboty, oryginalnego nie mam. No, jako toko to wygląda. Może być. Po nałożeniu drugiej warstwy, tak zwanego tego efektu, co oryginalnie był w Kawasaki, niestety zarówno bak, jak i boczek zmienił kolor. Kurczę, nie podoba mi się to wszystko. No połóżmy lakier bezbarwny i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Póki co nie za bardzo to wygląda. Oj, nie za bardzo. No i tutaj do porównania. Słuchajcie, miało być tak. Miał być taki efekt.
Ale faktycznie widać na telefonie.
Fajnie, co nie? No i niestety nie udało się. Wyszło coś takiego. Taki nijaki kolor. Trzeba było nie dawać tego efektu, by byłoby czarne, normalne. Jak oni coś takiego osiągnęli, nie mam pojęcia.
Farba już bardzo dobrze wyschła. Te cyfry dwieście pięćdziesiąt sam wyciąłem tutaj z naklejki. A tak co do baku, myślę, że jednak nie będzie to typowy napis Kawasaki.
Cafe Racer.
Kawiarniany wyścigowiec.
No i dobrze, czyli jest jakieś nawiązanie do kawy. I może być. I tutaj mój boczek lewy tak się prezentuje. No tak sobie. Możemy powolutku przystępować do montowania baku. No tak średnio bym powiedział, tutaj na takich blaszkach to zrobiłem. Yy, pomalowałem to również na czarno. Zobaczymy, jak to w dziennym świetle będzie. Jeszcze słuchajcie, te wieżyczki też będę zmieniał na inne. One będą takie wyższe, ja pokażę. Yy, one będą również bardzo, no przekonać się, które będą fajniejsze, prawda, bo zamówiłem te, a potem stwierdziłem, że lepsze lusterka też będą inne. Uważam, że będą bardziej pasowały do stylu motocykla, no jaki będę chciał osiągnąć, prawda? Yy, ładne lusterka, chociaż moim zdaniem chyba gówno w nich będzie widać, ale mam nadzieję, że się mylę. To zobaczymy, jak to będzie. A teraz coś ode mnie ku przestrodze. Jeśli wymieniacie bak, malujecie, musicie zmienić przewody paliwowe, bo są stare i sparciałe, szczególnie w starym motocyklu. I zapraszam na prezentację motocykla. Jak myślicie? No mi się na przykład podoba to malowanie i w ogóle ten napis. No, lakier wyszedł tak sobie, chociaż ja jestem zadowolony, tak powiem szczerze. Nie jest on, no taki, taki jaki powinien tutaj być, prawda? Widzicie, jest inny odcień, nie ma tych kryształków, które miały być, ale jest ok.
O właśnie, tutaj od razu mm, te dymienie z tłumika, słuchajcie, to po prostu para wodna. Motocykl stał, w garażu jest wilgotno, ale to jest tam, mówię, ten boczek dwieście pięćdziesiąt to tak naprawdę jest od lusterka samochodowego. Kolega znalazł, ja to pomalowałem. Lepiej z tym boczkiem niż, niż bez, uważam, prawda? Także może jeszcze powiem odnośnie tych wieżyczek. Na razie ich nie założyłem, dlatego że odkręciłem jedną śrubkę, muszę mieć na wzór, bo śrubki muszą być dłuższe lusterka. Myślałem, że nic nie będzie w nich widać, a są tak fajnie wygięte, zobaczcie. I o dziwo widać więcej niż w tamtych dużych lusterkach. I podobają mi się, pasują do tego motocykla, uważam, do tej charakterystyki. Chromowane tutaj uważam nie pasowały po prostu. W dalszych przeróbkach zobaczcie na tył motocykla. Widzicie, tu jest taki jakby błotniczek i rejestracja. W, w innym modelu Kawasaki w tym miejscu była rejestracja i ja go oczywiście tak przerobię. Ten Kawasaki już tak nazywa się chyba nie L E, tylko L X chyba, czy jakoś tak, a nie pamiętam. No ale co? No motocykl tak wygląda. Moim zdaniem fajnie. Mi się podoba. Napiszcie, czy fajnie, czy coś byście jeszcze zrobili. Tutaj widzicie szprychy. No tylne koło już jest ogarnięte. No i zostało przednie. Teraz dni zimowe. Postaram się, żeby również przednie wyglądało tak samo, bo zwróćcie uwagę tutaj, no niestety na niektórych szprychach widać jeszcze widoczne takie od klocków hamulcowych. No ale to zrobimy na spokojnie. Tutaj tarczę ładnie już wyczyściłem, umyłem, wypolerowałem. Ładnie wygląda, prawda? Nie wygląda na motocykl, który ma grubo ponad trzydzieści lat. Cześć, pozdrawiam Was.